Co robimy?
Jedziemy.
Gdzie?
Jedziemy
Do Action.
<laughs> do Actiona, do Gryfic. Jedziemy na shopping, bo potrzebujemy pewne rzeczy na dzisiejszy wieczór, bo mamy w planach coś fajnego i potrzebujemy do tego latarki.
To jest.
A o co chodzi, to się dowiecie w późniejszej części filmu, także oglądajcie do końca. Miejmy nadzieję, że też się coś uda nagrać. <laughs> Dlatego są też potrzebne latarki, właśnie o to chodzi. Także, o proszę, tutaj znak na Gryfice, proszę bardzo. Jedziemy tutaj. Aga tak maszeruje, bo głodna jest.
Wieś.
<laughs> Aga jest głodna.
No.
A ta?
Idzie, bo musi iść szybko.
Gdzie tam idziesz? Gdzie jest pani? Nie można ci tak mówić, bo cię stresują podobno. Chodź, chodź, chodź. Nie idź środkiem ulicy. Chodź tutaj. Tak jest. Co powiesz ciekawego?
Głodna.
Głodna?
Mhm.
I co?
No i idziemy jeść. Tyle mam w głowie, tylko jedzenie.
A co powiesz na nasz dzisiejszy plan?
Plan, zobaczymy, czy wypali.
A jak się, jakie nastawienie?
No spoko. Jak nie zaśniemy, to będzie git.
A czemu mielibyśmy zasnąć?
<laughs> No bo ja zasypiam na plaży.
Aha, no nie wiem, czy będziesz...
A późne pory sprzyjają snu.
Nie wiem, czy... Nie wiem, czy będziesz w stanie.
<laughs>
Ale dobrze, to zobaczymy. O kurde, zaś słońce. A my zaś się nie poszmarowali.
Ja jestem poszmarowana.
Pieruny. Jesteś posz... Jo, jest nieposzmarowany.
Ale kremą normalną.
Ale klima, no właśnie, a to jest, musi być ten. Dobra.
No i idziemy coś zjeść i na polowanie, bo moja mama chciała latarnię morską.
Na polowanie? Ale to ja nie wiem, czy my tu znajdziemy.
No ale tam na tym pasażu, w, tym, w tym Ustroniu, nie?
Czy na tym, tym, no.
Znaczy Boże, patrz, ja jeszcze jestem na wakacjach gdzie indziej.
To jest Pogorzelica, kochanie.
Wiem.
Yy, Pogorzelica i Niechorze, wiesz? Te, te strony.
Wiem, wiem.
Ty co?
Nie, już ja wziąłem dziewięć worków i te dziewięć worków nam się przydadzą.
Idziemy?
Idziemy?
Super. Kochanie. Pogorzelica.
Powtórz.
Pogorzelica i Niechorze. To nie Ustronie, dobrze?
Dobrze.
Idziemy zjeść, jak będziemy jeść, to wam nie pokażemy.
To może nie.
<laughs> Nie, no to coś. Pokażemy wam, o, jak wygląda, bo nie wiem, czy my w ogóle pokazali w tym roku, jak, jak wygląda żarcie. <laughs> Birma się obraziła, bo nic my jej nie dali.
No trudno, ona jadła przed wyjściem.
Tak. Y, oczywiście dostaliśmy jedzenie i cieplimy się, bo my nigdy nie jedli na to, więc Nagrane zostało. Już po. A co dzisiaj jadliśmy?
Placuszki.
Placuszki po węgiersku, tak. Dzisiaj mieliśmy ochotę na placki, nie na rybę. Birma. No super. Ty masz ciasteczka swoje, tak? Ale już nie dostaniesz. Za dużo tego. Za dużo tego. Dobra. Idziemy jeszcze na gofry, bo jo mało zjadł. <laughs> Aga się śmieje. Dobra. Jakie ty masz corne te dupce tam. No tu jest dużo takich rzeczy na ziemi. Pani poszła po pamiątki jakieś i my z Birmą siedzimy. Cicho. Cicho. Nie można się odzywać przy niej, nie? Cicho, nie piszkaj. <laughs> Cicho. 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 Cicho.
Nie ma latarni.
Mami, co tak długo? Zakupy porobione?
Tak.
Co masz?
Z magnes.
<laughs> Kormoran.
Raz.
Co tam jeszcze masz?
Scyzoryk.
Szyżoryk.
Magnes.
Pogorzelica. <laughs> Dobra, nie wyciągaj wszystkiego.
Latarnia.
Latarnia, jeszcze jakieś magnesy.
Magnes.
Magnesy.
I magnes dla bąbla.
I dla Dominika magnes. Super.
No i tam jeszcze jest coś dla Mileny, ale...
Worek na samym końcu jest, dobrze.
No.
Oje, agresja. Birma, nie podawaj łapy. Pa, jak mi łeb wsadzą. Co tam szukasz? Idziemy. Obładowani. Jo, i dają całą tasiatę.
No ale patrz, chciałeś wziąć, chciałeś wziąć trzy plecaki.
Łobyś. No, trzy plecaki chciałem wziąć, ale jednak zrezygnowaliśmy i wzięliśmy yy, tasia od Birmy. <laughs> Od myszy i mamy ino tego. Namiota.
Mamy Tixa.
Namiota mamy
Chodź na to.
i już mnie boli ramię <laughs> od tego. Ale zaraz będzie zaraz będzie to można było położyć, rozłożyć i leżymy. Idziemy, ludzie niektórzy schodzą z plaży, niektórzy jeszcze idą na plażę, a my mamy plan zostać do wieczora.
Co to za szkamdok? Zostaw. Ej, powiedziałem zostaw. Pancio schował piłeczkę do tasi i pies pilnuje. <laughs> Powiedziałem zostaw. Pilnujesz torby, tak? Super, pilnuj. Co za pierun? Aga, pokaż. <laughs>
Komfortowe warunki.
Super. Nie, no dobrze się siedzi, fajnie.
<laughs> Mieszkanie, na które nas stać.
<laughs> Za sześćdziesiąt złotych z Lidla. Może przyjdziesz tu do nas? Co? Do naszej...
Dziupli.
Do naszej dziupli. Aga już ma nawet szczewiki oblecone.
Ja lu- nie lubię zimna.
No. Ale mamy jeszcze kurteczkę dla Agusi, a jo, jak widać, mi jest jeszcze ok.
Aga, już ciebie nie widać prawie.
I'm cold.
No ale dziwnie, bo tak choćby widać, ale nie widać.
Bo jeszcze światło łapie chyba z tego, a ja jestem za tobą i mnie nie widać.
No, ja. Tak, a psineczka? Psineczkę coś tam jeszcze widać. To o, obrażona? Dlaczego obrażona psina jest? Co? Siedzimy i czekamy, aż będzie ciemno. Tak.
Zamknij się.
<laughs> Tam już się pomału robi ciemno. A ty jak? Co?
Zimniutko troszeczkę, ale czekamy.
Zimniutko troszeczkę. Panie, zimno, a mi ino śpiki lecą. No i tyle. A tam jest latarnia gdzieś. Nie wiem, czy ją będzie widać. Chyba nie. Czekajcie. Ping. No, może widać, może nie. No to dobra. Na razie tyle się meldujemy. Jest godzina?
dwudziesta pierwsza pięć.
dwudziesta pierwsza pięć. Meldujemy się o dwudziestej pierwszej pięć. Meldujemy się też potem.
Siema, to ja. Witam Was z plaży w Pogorzelicy. Dzisiaj jest noc Perseidów, jest późna godzina, bo już jest dwudziesta druga czterdzieści i jest zimno, co chyba widać po moim czerwonym nosku. I patrzymy w niebo. Ja już widziałam sześć. Powiedziałam, że jeszcze cztery <laughs> idziemy do domu. Szymon widział jeden.
I to tak ledwo, chciałbym powiedzieć.
I to tak ledwo.
A tu jest Birmina. Tu jest Birmina, a tam jest morze. I no już nie widać. Birma. Dzień dobry.
Cześć, ono już poszło.
Ojoj, jakaś piulkająca psina. Dobra.
Gaś to i patrz.
Gaś to i patrz, tam jest, tam jest niebo. Nie, nie widać nieba. Oglądamy jak coś.
It's a time to go home.
Tak jest.
Jest dwudziesta trzecia i już jest bardzo zimno. I
Proszę nie, proszę nie przesadzać. Widać mnie w ogóle?
tak.
Proszę nie przesadzać, no.
Jak dmucham, to leci para. To jest ciepło czy zimno?
To jest po prostu wilgotno.
Mhm. Dlatego zarządziłam, że zobaczymy po jeszcze jednym Perseidzie razem i idziemy.
Jesus.
Proszę, nawet po ciemku go złożył.
No.
Co się dzieje? Generalnie to lata tu też nietoperz podobno Szymon go widział. Ja nie widziałam.
Jak tam?
Zimno dalej.
Zimno dalej? Co ty, fajnie jest. Jak jest Birma? Idziemy. Co?
<laughs>
Co to za głupawka? Halo?
Ale się oczy świecą.
Co to za głupawka? Chodź, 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 idziemy. Ej, tu ktoś leży.
Chodź, muszę.
No chodź, chodź, przestań.
Chodź.
Chodź, nie rób larma. Idź. Nagrywam telefonem, bo GoPro mi odmówiło posłuszeństwa. Ma sześćdziesiąt procent, ale nie chce
Dobra, chodź.
nagrywać. Pokazuje pusto bateria. Czekaj, mysza, bo widzi, że coś tu.
A pokaż, jak ładnie idziesz.
No i idę tak.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze ci siaty z Biedrony brakuje.
Siata z Biedrony i ten. Idziemy. Fajnie było, ale się skończyło. Aga strasznie zziemnięto.
Nie, teraz lepiej.
Teraz już jest dobrze.
Już lepiej, już teraz mówię ci, że nogi mi już odtajały, bo ten piasek tam trza w tych butach.
<laughs> A że się wytwarza tarcie w szczewikach i wtedy jest ok.
No, stopy mam ciepłe.
No.
No ale wilgotno, no bardzo wilgotno na tej plaży.
No wilgotno na plaży, jak ma być, nie? Uwaga, bo tu są ruchome kafle.
Jak questy w jakichś grach.
No. Naciśniesz na kafla i dostaniesz strzałą w głowę.
No i dlatego było mi zimno. Ale i tak wytrzymałam.
Wytrzymałaś, wytrzymałaś.
Zresztą sam powiedziałeś do jedenastej.
No tak, no bo ja już widziałem twoje...
A jak ja już usłyszałam do jedenastej, o, pa, Hasiok.
No i?
No to wysypie się, nie?
Ten hasiok?
No, z mojego plecaka.
No, Jezus, jak chcesz, to wysypaj. Jak ci tak ciąży.
Nie no, ale no po co mam to nosić, no? To nie, to bierzemy wóz.
Aga, bo ktoś idzie za nami. Ale słychać kobietę, więc chyba się już nie boisz, co?
Jak ktoś pomyśli, że ja tu słowo grzebię w tym włosach.
Aga, weź puszkę, weź puszkę.
Dobra, to co? Kończymy, nie Mysza?
Kończymy.
Kończymy. To dzięki wielkie za oglądanie.
Bye, bye.
Bye bye. Mój cyklop idzie. <laughs> A i, oś, opa.
No i widzisz, żebyśmy włączyli latarkę, to byś widział.
I zaś to samo. Cyklop idzie, oświeconą droga. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym opowiemy parę ciekawych historii. Trzymajcie się i do zobaczyska.